Czemu?
Moi drodzy, słuchajcie, straciłem tamten odcinek, gdzie przelazłem 63 level. I bo była męczarnia, 23 minuty odcinka były, więc nie mógłbym tego wrzucić. Przepraszam, przepraszam was bardzo. Ale tak w ogóle to cześć z tej strony Konni, bo kiedyś, no ostatnio się nie przywitałem. I dzisiaj jedziemy sobie. Jest nowy dzień. Chociaż wrzucam to tego dnia, wszystko. Wszystkie odcinki nagrywałem wczoraj. Tylko dwa odcinki dzisiaj chyba.
I na tym odcinku prawdopodobnie już przejdziemy Extreme, bo po tym poziomie, na którym ja teraz jestem, jest już Insane. I ja już go kończę przechodzić. Już jestem na ostatnim skoku.
Ale Tymek, ja na 69 jestem. Przestań go przechodzić i spadnij w tym momencie.
Dobra, będę na ciebie czekał. Ej, a wiesz, jaki jest od razu początek Insane?
Chodź tu.
No niewidzialne, a więc będziemy musieli się patrzeć pod siebie.
Jaki?
Bo niewidzialne bloki. Ja idę do toalety, a ty to zrób. Czekam na 70.
Fajnie ci to mówić, a ty to zrób. No jeszcze tego brakowało.
Ej, Igor, a mam pomysł. Może nagramy dzisiaj odcinek z Brawla.
Możemy. Jak dojdę do 70 i do Insane, to możemy.
No, proste.
Jak w ogóle dojdę do 80.
Musimy do Insane dojść.
Jak w ogóle dojdę do tego Insane. Fajnie by było.
Z tego będzie dużo odcinków z tego Skateboard Obby, no bo planujemy na odcinkach przejść je całe. I zarobić bardzo dużo tych coinów za zrobienie rebirta z ostatniego poziomu. I kupić sobie mega dobrą deskę. A ty jesteś już na 70.
No.
To czekam na Insane. Jak ścitował chłop?
<laughs>
Bo tam nawet lepiej tak ścitować, no bo bez tego ścitowania się nie da.
Da się, tylko za wolno jechałem.
No, tam jest bardzo ciężko to zrobić bez cheatowania, ale polecam tam cheatować.
Moi drodzy, jedziemy w ten sposób. Ameno.
Widziałem cię, jak tam wyleciałeś. Chciałbym w prawdziwym życiu kiedyś zrobić taki skok.
Narime. Ameno. Dorime.
Warrior Cat, czy to zrobię?
Cheatowanie.
Nie zrobiłem. Jesteś na Insane?
Nie, jeszcze nie. A na którym jest się na Insane?
71.
No ja jestem na 70, nie? Nie mam deski ratunku. O, już mam. Patrzcie, jaki speed. 100 na godzinę. Nie no, z 20 na godzinę. Żu.
Chłopie, to nie jest 20 godzin. 20 godzin to sobie wolnie.
Musimy tutaj schamować trochę. I cyk, cheating.
Ale to Insane nie jest takie trudne, no bo pierwszy poziom na Insane to jest jakby, no, niewidzialne tecusie. A więc patrz pod siebie. Patrz. I jedź za mną.
Aj, aj, aj.
Ojo.
Ja wiem, jak już jechać.
Ej, ja to zrobię bez patrzenia się w dół. Albo nie, jednak się będę patrzył. O, jaki speedrunner!
Nie! Spadłem.
Witaj. Jestem poziom dalej.
To zaczekaj na mnie.
O nie! Następny poziom to będzie ultra hard.
A co to będzie?
Zobacz co, ja chyba będę jechał tym fioletowym, bo to będzie łatwiejsze do zrobienia, bo tam nie ma tego czerwonego.
Ale Tymek, chodź mi tu pomóż, ja będę jechał za tobą, no bo ja nie mogę tego przejść. Nie da rady tego na telefonie.
Dobra, będziesz jechał za mną, okej? Bo tylko nie mogę się ruszyć.
Aha. Ale czekaj, chociaż... Nie da się. Będę jechał za tobą.
Oj, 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 oj. Chodź tu.
Jestem.
Niet, niet, niet! Jestem, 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 jestem.
Tymek, ale czekaj. Chodź tu, wracaj. Dziadzie.
Tutaj.
Prawo.
Tutaj.
Nie, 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 nie. Za mną, za mną.
Prawo. Nie, czemu mnie tak przyspieszyło?
Dobra. I teraz po prostu już jedziemy do końca. View.
A o co tu chodzi?
Oj.
O co w tym chodzi?
No, musimy to przejechać. Ja chyba będę próbował naprawić. Ja da radę.
<coughs>
To jest niemożliwe.
Niemożliwe to jest rozłożenie parasola w dupie.
Możliwe.
<laughs> Nie.
Wkładasz rączkę do dupy i rozkładasz.
Ale rozłożenie w sensie, że parasol wkładasz do dupy.
Oj, oj.
Oj, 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 oj. Ende aglariorka jameno dori mena ja porapot.
O, już myślałem, że chłop to zrobi za... Nie za pierwszym. Oj, oj, prawie.
Jest! Zrobiłem!
Jakim? Jakim cudem?
Normalnym. Czekamy to na niego, moi drodzy.
Jak ja tam nawet nie mogę normalnie trafić? Nie trafiłem. Nie da się.
Mówiłem ci, że się da. Jak się nie da, jak skoro ja zrobiłem. Ej, czekaj, bo tu jest tylko 360. Nikt nie mówił, że nie mogę szczytować.
Bo ty masz farta.
Tymek, tam jest tylko 360.
A ja właśnie kilka odcinków temu, chyba na wczoraj, jak nagrywaliśmy wczoraj, na tym przed Intense, no to tam mówię, że zrobiłbym 360 tymi deskorolkami.
Ej, ale jakim cudem ja to zrobiłem, a ty nie umiesz?
Ja akurat nawet nie wiem, może żółtym spróbuję.
Kolejny raz zrobiłem. Kolejny level.
Żółtym to o wiele łatwiej. Chłopy, ja to zrobię jak o, bez tej rury.
Jak ty to zrobiłeś? Ja nie oszukuję, bo ja cheater nie jestem.
Ja to zrobię bez rury, 360.
I dawaj spróbujemy tymi rurami.
Ja to 360 zrobię bez rury.
Ale jak? Jakim cudem?
Oj, nie! Wiesz, przez co zginąłem, że się chciałem zresetować, bo myślałem, że spadnę. Bo ja się tak resetuję, żeby szybciej zginąć. I tak to bym to przeszedł, gdyby nie to, że się właśnie szykowałem do resetowania. Adam Balusz.
No nie, prawie trzy. Ej, co? Tam jest blokada?
Nie takie trudne to jest.
Tymek, chodź tu.
No staram się. Ja na ciebie godzinę łącznie czekałem na 63. Aj, prawie.
Tymek, Tymek. Tymek, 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 Tymek.
No nie da się po tej rurze.
Moi drodzy, teraz napiszcie w komentarzach: Tymek, dasz radę.
Jest! Jest!
Tymek. No. Widać, że ktoś z was napisał: Tymek, dasz radę. No i Tymek zrobił.
Już dwa komentarze były.
No teraz napiszcie: Igor, dasz radę.
Prawie trzy.
Igor, dasz radę.
Ja nadal na tym 74. A, to zresztą też. Odkryłem sposób.
Prawie. Piszcie teraz w komentarzach: Igor, dasz radę. Igor, dasz radę. Igor, dasz radę. Ej, ale to jest nie do zrobienia, no. Wcześniej mi się udało.
To jest łatwe.
No faktycznie.
To jest łatwe w miarę.
<laughs> Co ja zrobiłem?
Tylko musisz dobrze trafić.
Cześć! To ja!
To jest łatwe jak dobrze.
<laughs> Cześć. Rainer. Zrobione.
Jesteś?
Tak.
Jak?
Po ludzku. Trzeba się tylko skupić.
XD czy
Mów sobie w głowie ciągle: Tymek, dasz radę.
No ja nie mogę, jak ja nawet trafić w tą rurę nie mogę.
Mów sobie ciągle, jakby ktoś cię dopingował, czyli mówił: Tymek, dasz radę, Tymek, dasz radę.
Jak ja trafić w tą rurę nie mogę. No jak? Dotknę tej rury i od razu spadnę.
Tymczasem ja z 59 FPS-ów.
Jestem.
Brawo.
O kur...
Skakanie, patrz się w dół.
Nie. A, jakby utknąłem w bloku. Fajnie, jestem w podłodze.
Bo to jest skakanko.
Że jestem w podłodze, czyli rzecz, którą ta gra uwielbia mi robić. No ja nie wytrzymię. Hopla!
Opla. Dziobek. No begin, begin, u, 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 u.
Oj.
Ecie Marilo, my begin.
No nie da się! Na trzecim już byłem w połowie.
Nie chce mi się. No prawie, byłem już na ostatnim.
Serio.
No nie da się, już na trzecim prawie. Ciupa, Pepe, Epe, Epe.
No ja nie wytrzymię.
Na trzecim byłem.
Oj!
Why my danner?
No ja nie wytrzymię, no normalnie.
No na czwartym byłem już.
Masz lepiej, bo ty możesz sobie daleko oddalić kamerę.
Jak dojdę na pierwszy, to muszę tam stanąć. Stop.
No, no.
Ciopak.
No jest, no jest, no jest.
Ciopa. No tapi panit.
Jestem.
S.
Jestem. Nie! Na ostatnim!
Cyk. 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 Nie, spadłem na przedostatnim.
Robię respekta.
Wielki mi respekt.
Ojo!
Co?
Trzy bez patrzenia się w dół.
Ciupa, ciupa.
Nie! Znowu na ostatnim.
Tok, tok. S, zrobione, zrobione jakby.
To ja już wolę się To ja już wolę się wywalać na pierwszym niż na ostatnim.
Cześć, Tymek, zrobiłem. Czekam tu na ciebie.
Nie?
I moi drodzy, w tym odcinku więcej czekam na Tymka niż on na mnie. Widzimy się w następnym odcinku. Ale cześć i na razie, narka.